Kiedy kończy się leczenie, często wydaje się, że to już koniec, że najgorsze za nami. Ale czy na pewno? Co dzieje się dalej? Bo rehabilitacja to nie jest po prostu kolejna procedura medyczna. To kluczowy, następny rozdział w historii powrotu do pełni życia. Dobrze, wejdźmy w ten temat głębiej.
No właśnie, to jest pytanie, które warto sobie zadać. Czy powrót do zdrowia to tylko tyle, że nic już nie boli, że choroba minęła? A może to coś znacznie, znacznie głębszego? To pytanie dotyka w gruncie rzeczy każdego z nas, bo powrót do sprawności to podróż, która wymaga zrozumienia.
I tu dochodzimy do kluczowej definicji. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Oficjalnie nie chodzi tu tylko o ciało. Absolutnie nie. Rehabilitacja to proces całościowy, który obejmuje i ciało, i umysł, i nasze miejsce w społeczeństwie. To jest ten fundament, na którym będziemy budować całe to omówienie. Wszystko zaczyna się od jednej absolutnie fundamentalnej zasady. To ona stanowi podstawę całego procesu. To jest idea, która naprawdę zmienia wszystko. I to podkreśla coś niezwykle ważnego. Rehabilitacja to nie jest jakieś niszowe leczenie dla wybranych. To kluczowy element powrotu do zdrowia w niemal każdej sytuacji, od problemów z sercem po neurologię. To jest po prostu uniwersalne prawo każdej osoby, która przechodzi leczenie.
Przejdźmy do drugiej zasady. Można o tym myśleć trochę jak o zespole w pit-stopie Formuły 1. Wiecie, każdy ma swoją precyzyjną, niezbędną rolę, a sukces zależy od ich idealnej współpracy.
A więc kluczowy wniosek jest taki, że przywrócenie komuś normalnego funkcjonowania to zadanie zbyt skomplikowane dla jednej osoby. To musi być skoordynowane działanie wielu specjalistów, z których każdy patrzy na pacjenta z zupełnie innej perspektywy.
No dobrze, ale kto tak właściwie jest w takim zespole? Cóż, lista jest naprawdę szeroka. Mamy tu lekarzy, pielęgniarki, fizjoterapeutów, ale też psychologów czy pedagogów. I każda z tych osób wnosi coś absolutnie unikalnego, swoją wiedzę, która jest niezbędna, zwłaszcza w tych najcięższych przypadkach, przy poważnych urazach.
Trzecia zasada, tę można by określić jako swoisty wyścig z czasem. Chodzi w niej o to, jak gigantyczne korzyści płyną z jak najszybszego startu całego procesu.
I dlaczego to jest aż tak ważne? Bo natychmiastowe działanie nie tylko sprawia, że szybciej wraca się do sprawności, ono aktywnie zapobiega różnym powikłaniom. Chodzi o to, żeby negatywnym skutkom choroby czy urazu po prostu nie dać szansy się rozwinąć.
Ten kontrast jest naprawdę uderzający. Różnica między wczesnym a późnym startem rehabilitacji jest ogromna. To nie są jakieś drobne niuanse, to jest decyzja, która fundamentalnie wpływa na jakość i tempo powrotu do życia.
I w końcu czwarta, ostatnia zasada. Można ją porównać do biegu sztafetowego, gdzie pałeczka opieki jest płynnie przekazywana z rąk do rąk, bez żadnych przerw, aż do samej mety. Pomyślmy o tym jako o pewnej podróży. Zaczyna się w szpitalu, w profesjonalnym otoczeniu, potem pałeczkę przejmuje opieka ambulatoryjna. Ale meta i chyba najważniejszy etap tej podróży jest w domu, w otoczeniu najbliższych. I kluczowe jest to, żeby żadne z tych ogniw tego łańcucha nie zostało przerwane.
Ten cytat ma w sobie ogromną moc, prawda? On doskonale pokazuje, że rehabilitacja nie kończy się w momencie wyjścia z przychodni. Ona przenosi się do sfery społecznej, gdzie wsparcie, zrozumienie i akceptacja rodziny stają się po prostu kluczowym elementem całej terapii.
Podsumujmy to wszystko. Kiedy połączymy te cztery zasady, nagle widzimy, że tworzą one jedną, spójną i, niezwykle potężną strategię powrotu do zdrowia.
Te cztery słowa to są filary, na których opiera się cała skuteczna rehabilitacja. Myślę, że warto je zapamiętać, bo one w pigułce streszczają całą filozofię tego procesu.
I to jest chyba najważniejszy wniosek. Rehabilitacja to nie jest naprawa jakiegoś jednego małego problemu, to jest kompleksowa odbudowa całego życia, które zostało w jakiś sposób naruszone przez chorobę lub uraz.
I na koniec takie otwarte pytanie, które daje do myślenia. Bo jedno to zrozumieć zasady rehabilitacji, ale stworzenie takiego środowiska, które realnie wspiera cały ten proces, to już jest nasze wspólne zadanie, nasza wspólna odpowiedzialność.